Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Wybieramy dzisiaj oczywiście wróżba wyboru, wybierz i posłuchaj. Jeden, dwa. Dla jedyneczek, o proszę, no otwórz Twoje serce, tak, swoje serce, więc bardzo wymowne, że to pomo- pomoże Ci być bardziej atrakcy- atrakcyjnym, atrakcyjną e, dla innych, tak? Jak nie będziesz w zamknięciu, jak nie będziesz za murem. E, więc e, taka porada. No, nie wiem, czy coś tu dalej mówić. Jeżeli ktoś z Was e, ma problem z nieufnością, ktoś z Was jest po różnych przejściach i doświadczeniach e, rozmaitych, no to tu jest kwestia pracy też nad tym, tak? Żeby wiedzieć, że no po prostu, nie wiem, do kamienia, że tak powiem, do muru, e, no miłość ciężko przychodzi. A jak już przyjdzie, no to się odbije, nie? To trafi na blokadę. Więc tutaj też dobrze byłoby właśnie najpierw ze sobą popracować, jeżeli kogoś szukacie, jeżeli macie zamiar wpuścić kogoś do swojej przestrzeni, budować jakieś relacje, budować jakieś, tak, e, wspólne zbiory, że tak powiem, to tutaj e, najpierw to otwieramy, uleczamy serducho, nie? A dwójeczki, u dwójeczek będą ważne jakieś tematy związane z osobami spod znaków wodnych, czyli rak, skorpion, ryby. Ewentualnie różne rzeczy mogą im się ciekawe, ważne przydarzać w okresie panowania w słońcu tych e, znaków mm, lub y, astrologicznie gdzieś, jeżeli będą takie tematy, więc bądźcie czujni, e, czytajcie informacje, szukajcie informacji o tym. E, no teraz słuchajcie, węzeł północny przez najbliższe półtorej roku jest przecież w rybach, więc może być to dla Was ważny czas też, tak? Więc sobie poczytajcie na ten temat. Ok. No i tutaj też jak już mamy te mm, znaki wody, no to wiadomo też, że jakby mamy tematy uczuć, emocji, intuicji, ale generalnie czucia. E, mamy temat uzdrowienia, oczyszczenia.
Z tym pracować, tym się zająć. To jest też bardzo głęboka, bardzo głęboki wgląd w różne tematy, nie? Więc to też jakby mówi. Mogą być też ważne tutaj nowie pełni księżyca w tych znakach, więc zwróćcie uwagę, co wtedy manifestujecie, co warto manifestować, czym warto się wtedy zająć, a czym niekoniecznie, bo może to Was w pewien sposób prowadzić. Ok, dziękuję pięknie, pozdrawiam, wszystkiego dobrego, pa pa.